Witam serdecznie, proszę Państwa. Zapewne wszystkim już się znudziło to, że nie możemy nigdzie wychodzić, że nic się nie dzieje, nie mamy żadnego dostępu praktycznie do kultury. Na szczęście to poluzowanie tak zwane gospodarki e, troszeczkę nam daje te możliwości, ponieważ e, od poniedziałku rusza zgodnie z rozporządzeniami rządu e, Galeria Lustro w Mogileńskim Domu Kultury. Galeria znajduje się w holu kina przy ulicy Wawrzyniaka jeden, do której bardzo serdecznie zapraszamy. Czyli już od jedenastego będziemy mogli uczestniczyć. A co w galerii? W galerii chcemy Państwu zaprezentować bardzo ciekawą wystawę fotografii. Jest to fotografia Zbigniewa Witryka. Zbyszek jest absolwentem kierunku wystawiennictwa Państwowego Liceum Plastycznego w Zielonej Górze i jest także absolwentem wychowania plastycznego na Wydziale Artystycznym Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Zielonej Górze. Fotografuje od lat, ma w tym spore doświadczenie, ma znakomite oko. Myślę, że warto przyjść i zobaczyć tą wystawę, ponieważ wystawa nosi tytuł Mogilno w klatce czasu. Tak, wystawa dotyczy Mogilna, dotyczy miejsc tych znanych, tych mniej znanych. Mamy dokładnie szesnaście fotografii, które, którym trzeba się przyjrzeć po prostu z bliska. Warto tutaj przyjść, warto obejrzeć. Z uwagi na to, że sytuacja w kraju i na świecie jest taka, jaka jest, no, musimy zachować wszelkie środki ostrożności, dlatego na wystawę można przyjść tylko i wyłącznie w maseczce i rękawicach. Zapewniamy oczywiście środki ochrony, jak płyny antybakteryjne. Jeżeli ktoś nie posiada, moż-, można będzie zakupić zarówno maseczkę, jak i rękawice przed wejściem na wystawę. Wystawa będzie czynna od poniedziałku do piątku w godzinach dziesiąta do siedemnastej, natomiast w sobotę i niedzielę od dziesiątej do czternastej. Mam nadzieję, że spędzicie Państwo mile czas oglądając te wspaniałe fotografie. Jesteśmy przekonani, że chociaż coś z tej kultury rusza i No, mamy nadzieję, że będziecie Państwo zainteresowani i będziecie przychodzili odwiedzać nas. Z uwagi na to, że pomieszczenie liczy tylko siedemdziesiąt dwa metry kwadratowe, jednocześnie przebywać będzie mogło, będą mogły tylko cztery osoby, ale myślę, że to nie jest jakiś problem. Myślę, że warto przyjść nawet w grupkach małych, czteroosobowych. Można też przysłać zgłoszenie mailowe na maila sekretariat małpa mogilno m d k kropka p l, ewentualnie zadzwonić pod numer telefonu pięćdziesiąt dwa trzysta piętnaście dwadzieścia cztery osiemdziesiąt. Tam Państwo dowiecie się wszelkich, to znaczy dowiecie się wszystkiego, co dotyczy zarówno wystawy, jak i możliwości jej zwiedzania. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie.